Nie ma niestety Rafałka, ale no jedziemy na dupeczki autem starego. Bo mi ja B M K rozje...
Kurwa, synek, co ty kurwa robisz?
O kurwa. Nic, nic, tatę.
Moim autem na dupy jedziesz, pojebało cię kurwa.
Dobra, spierdalamy.
Dobra, młody, jedź, ale ważnych rzeczy nie zapomnij, no. Na razie, kurwa.
Kurwa, nie działa.
Tylko nie rozpierdol, bo ci przyjebie, kurwa. Jak będziemy, to ci jeszcze poprawię.
Kurwa, pane, ale to idzie. Jest pojebany. Nie, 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 nie. O kurwa. Mamy przejebane. Jak tu tatę przyjedzie. Dobra, podjedźmy kawałek. Żeby nie było. Do mechanika szybko jakiegoś podjedziemy. Stary zajebie nas, kurwa. Jak zobaczy, że rozjebaliśmy mu Mazdę. Dobra, szybko na stację zajedziemy. O kurwa. Jak tym rzucę, ja pierdolę, jeszcze bardziej się ją rozjebali. O kurwa. Dobra, nie będziemy mu tankować, bo paliwo drogie. O chuj. Kurwa, tym rzucę, ja pierdolę. O kurwa. Dobra, szybko spierdalamy stąd. Chodźmy się na stacji schować. Kurwa, zaraz tata, tatę przyjedzie, to przejebane będzie. Kurwa, przez barierki przeskoczyć nie umiem. Kurwa, tatę tu zaraz będzie. Kurwa. Pan przejebany będzie. O kurwa, tata jedzie. Spierdalamy.
O kurwa! Kurwa, co tu moja... Co tu moja Mazda, kurwa, robi ty? Ja pierdolę, co tu się pojebało, kurwa. Synek! Synek, co ty narobią?
Kurwa, tatę przyjechał, spierdalamy.
Synek! To jest, kurwa! Kurwa, synek! Chodź tu, kurwa, jak ci tak przypierdolę, to...
Szybko, kurwa, spierdalam przez okno, pani kasjerka pozwoliła. Gdzie ten tata jest, kurwa? Nie ma tam starego, dobra.
Kurwa, gdzie ty mówisz?
Gdzie on jest? Kurwa, się boję. No kurwa! Tata, to ja! Tfu. Spierdalamy, stary nas nie znajdzie. Mój, mój kolega mieszka. Znaczy, no pracuje tak bardziej. Tu, tu, tu meta, metamfetaminę produkują. Ostatnio kupiłem tu trzy kilo i ćpałem przez tydzień. Kurwa, ledwo chodziłem, wam powiem. Dobra, starego nie ma, idę się schować. Dobra, zobaczymy, czy Kazik ma tu jeszcze. Te Kazik, kurwa. Masz jeszcze trochę? Ma? O kurwa, daj. Ile chcesz? Jakie półtora tysiąca? Ty kurwa nie pojebało cię? Ty kurwa, dziwko jebane, nie pojebało cię?
Kurwa, synek!
O kurwa!
Synek, już mnie to nogi! Kurwa, synek!
Tate! Tate, czekaj!
Kurwa, synek, siadaj już!
Tate!
Czym matka byś do roboty jeździła?
Tate!
Kurwa, siadaj!
Tate! Tate, chodź, coś ci pokażę.
Spierdalaj, siadajmy to!
No chodź, coś ci pokażę, patrz tutaj, o. Tu, o, patrz.
Nie nabierzemy na to!
Tate!
Kurwa! Bierzemy gnoja! Kurwa!
Kurwa, tate nas goni!
Chuj, pierdolę, jadę pod prąd!
Widzowie!
Chodź jak...
A kurwa, tate! E, tate, chuj!
O ty pierdolona szmato ty!
Kurwa, szybko, o.
Kurwa! Synek! Syna przypierdolę, to będziesz widział.
Chuj, tate.
Dobra, chodź tu synek, ładujemy to auto i kurwa jedziemy na złom.
Tate, bo muszę ci coś powiedzieć.
Kurwa, wsiadaj, bo my...
Pierdol się! A kurwa, spierdoliliśmy temu staremu chujowi. Kurwa, nie znajdzie nas nigdy.
Jadę, kurwa, może tego chuja znajdę.
Schowamy się tu. Idziemy pod prąd.
O kurwa.
Kurwa!
Panie, dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące zarobiliśmy. O dobra. Opony tatę to jeszcze gumę spalimy.
Jak mu zaraz przypierdolę!
Tej pany to coś nie działa chyba. Widzicie, to mocy nie ma. O kurwa, tatę.
Chodź tu! Kurwa, bo ci przepierdolę.
Pany. Kurwa.
No zaraz przepierdolę, to będzie widział.
Bo tatę lawetę zostawił. Dobra, kurwa, zamykamy Mazdę i spierdalamy. O kurwa, to tata siedzi!
<laughs> No i co, skurwysynu, no i grałeś się.
Kurwa, matko bo...
Kurwa, jeszcze sobie tranzytę rozpierdolę.
Aaaa! O kurwa!
Halo, Grażyna, kurwa! Bierz go! Bierz go, chuja pierdolonego. Stój tu, kurwo! Stój tu!
Nie, tatę, tatę tu przyjechał. A nam się kopci. Auto już nie chce jechać.
Stój tu!
Auto nie chce jechać. Kurwa, tatę przyjechał.
Zależy na nawet mnie nie wkurwiaj!
Tatę przyjechał. Dobra.
Bo chodź, przecież ci nic nie zrobię, kurwa! Sam ci chodziłem! Chodź tu, chuju!
Spierdalamy. Spierdalamy do Mirka, Mirka, on to szybko naprawi. O kurwa, wpadłem w poślizg. W drugą stronę szybko.
Kurwa!
O kurwa, tatę umie driftować. Ciekawe, kto go tego nauczył.
To kurwa ty!
A tak. No kurwa, właśnie wiem. Głupi jestem. Dobra, w drugą, w drugą. Mijemy go po drodze. Kurwa, stoi i czeka na mnie. O ty kurwa! Aaaa! Tatę! Pomocy!
Chodź tu, gdzie jesteś, gówniarzu?
Panowie, panie, musimy spierdalać. Tatę się już nie wypłaci za naprawę tego. Niech on tu tylko przyjedzie, taką zjebę dostanę. Nie, na mapie go widzę, że jedzie. Spierdalamy, panowie. Kurwa. Eee, tatę!
<laughs> Kurwa! Młody! Kurwa, wsiadaj tu!
No, ale Mazda!
Już! Chuj mnie to interesuje! Wsiadaj!
Tatę! A wie, a wie, że, że w tym Maździe piwo leży?
O kurwa! Dobra, synek, synek, przepraszam cię bardzo. Wsiadaj, wsiadaj tutaj ba bardzo ładnie.
To po piwo se idź.
Wsi siadaj, kurwa.
Po piwo idź, bo cię rozbiję zaraz.
Ja już wiem na jazdy, szybko wjeżdżaj mi do auta. No już!
Zajeżdżaj mi autem na lawetę. Już!
Tata, ale to wydachowało.
Siadaj do tego i takie coś tam, tego, no.
Tatę, ja nie umiem. Widzisz tatę? Nawet nie pali już.
Kurwa, trzeba samemu se radzić. Kurwa, w tych czasach to. A idź pan, chuj!
Tatę! Tatę, ty spróbuj!
Nie, bo ty mi tranzita zapierdoli.
Nie! To zamknij go!
Zamknąć to ty se możesz. Kurwo! Dobra.
Spierdalamy!
No. No i co mi kurwo zrobi? No! Co?
Hej, tatę chuj! O kurwa. Tatę nie chuj trzeba spierdalać.
Ciekawe, gdzie on tu spierdolił? Ugh! Kurwa! Karetka mi się pierdolnęła. Jeden prywaciarz jebany jest.
Przejebane. W domu to ja wolę nie wracać. Wiecie co?
Dobra, spierdalam tutaj, kurwa.
Ja, jedno, ja, ja, ja pojadę do miasta, tam się schowam na parę dni. Tato mnie zabije.
Gdzie go tu kurwa leży?
Ma, ma, mamę to w ogóle się do mnie nie odezwie się i, i twierdzi, że jestem debilem.
Cyklam.
<laughs> Widzowie. Tak nie będzie. Ja schowam to auto, zadzwonię po handlarza. Handlarza drugiego, Rafałka. I on przyjedzie, nam pomoże. Bo...
Tak nie będzie. Ja pierdolę, to jedziemy schować lawetę starego.
Tu, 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 tu.
Halo?
Ale kurwa, słuchaj, gdzie jesteś?
E, kurwa, tatę pierdol się.
Kurwa, rozłączę się, kurwa. Pierdolę, jeden chat.
Pane, widzicie jak to idzie, ta Mazda trochę szybsza była, ale to wydachowaliśmy, a tatę, tata jakiś kurwa Bóg grecki jest i ją podniósł. Ja tak nie potrafię jeszcze, musi mnie tego nauczyć. Ale jedziemy do miasta, już prawie jesteśmy.
Jest dobrze w miarę. Dobrze, elegancko leci. O nie, tu zakręt jest, trzeba hamować.
Iu.
Tak jakby staremu utopić tą lawetę. Myślicie, że to dobry pomysł, bo ja nie. Ale mocy już nie ma. Co się stało z tą lawetą? O, działa.
To może jeszcze to się więcej nie się podjadę środku. Elegancko. To dla mnie jest zostawiony. O, napęd włączymy. Elegancko. Dobra, zostawmy staremu tą lawetę. Ja się dzisiaj z wami żegnam. To by było na tyle. Cześć.